Kim pani jest, pani profesor? Bo różnie o pani mówią.
Przez nie, niemal dziesięć lat byłam oszołomem.
Kto panią tak nazywał?
Wszystkie nie, wszystkie moje publikacje były odrzucane w najróżniejszych redakcjach i używano każdorazowo argumentu, że moje opinie o, znaczy nie moje opinie, bo to był materiał zebrany na podstawie literatury światowej, że opracowany przeze mnie materiał jest sprzeczny z tak zwanym konsensusem tłuszczowym. Argument, że konsensus tłuszczowy zawarto dlatego, że nie przedstawiono żadnych argumentów naukowych, ani o korzystnych właściwościach tłuszczów roślinnych, ani o szkodliwych właściwościach tłuszczów zwierzęcych, do nikogo nie przemawiał, ale w dwa tysiące szóstym roku zorganizowano sympozjum dla lekarzy kardiologów i poproszono mnie o referat pod tytułem Rzekomo miażdżycotwórcze właściwości tłuszczu mlekowego.
Rzekomo.
Rzekomo. Ten referat spotkał się z ogromnym zainteresowaniem, z ogromnym aplauzem.